Szanowni Państwo, ja dwie sprawy. Pierwsza to jest taka, rzucam Państwa pod rozwagę, czy nie warto by było przenieść siedziby naszego studium do budynku, który niedawno miasto wzięło w swoje posiadanie, to jest budynku po tej szkole humanistycznej. To takie by się stworzyło centrum kultury, sportu w środku miasta i to tak bym rzucił pod rozwagę, żeby się nad tym zastanowić, czy to nie warto by było tego zrobić.
Tutaj przypomnę Państwu, myśmy mieli troszkę jakby inne plany przed laty, dokonując zakupu tego budynku od Akademii Humanistycznej. Natomiast też takie szczegółowe analizy jakby pokazują, że być może trzeba będzie jednak podejść do tego troszeczkę inaczej, bo tam pierwotnie był przewidywany docelowo ZOSiP i Straż Miejska. Teraz pojawiają się, ja też już słyszałem o tych koncepcjach, że być może dobrze byłoby ośrodek Studio tam przenieść, bo jest większy teren, jest baza lokalowa większa, poza tym własny lokal. Tutaj w lokalu w tej chwili, który użycza nam spółdzielnia Zamek, są bardzo wysokie koszty bieżące utrzymania, szczególnie ogrzewania. Tą sprawę na bieżąco będziemy rozważać. Ja dzisiaj tutaj nie chciałbym żadnej deklaracji składać, ale wiem, że takie głosy również są. Trzeba przeanalizować, czy rzeczywiście ten lokal mógłby być w miarę no, niedużymi kosztami dostosowany do tych potrzeb.